Sprawozdanie zarządu z działalności K K S Orzeł Kolno za rok dwa tysiące czternasty. W dniu dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące czternastego roku odbyło się walne zebranie sprawozdawcze wyborcze Kolneńskiego Klubu Sportowego Orzeł, na którym ustalono między innymi siedmioosobowy skład zarządu i dokonano wyborów uzupełniających skład zarządu klubu, do którego weszli pan Jerzy Haberek, Zbigniew Rejnko, Hubert Cherubin i pan Franciszek Skrocki. Następnie w dniu dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące czternastego roku na zebraniu zarządu klubu podzielono role i zakres obowiązków dla poszczególnych członków i zarząd klubu ukonstytuował się mianowicie Piotr Dąbkowski, prezes zarządu, Piotr Sokołowski, wiceprezes zarządu, Zbigniew Rejnko, sekret-, skarbnik, Jerzy-, Hubert Cherubin, sekretarz, Jan Bajno, członek, Franciszek Skrocki, członek i pan Jerzy Haberek, członek. W, w styczniu dwa tysiące czternastego roku przygotowania rozpoczęła drużyna seniorów, którą prowadził Robert Brzeziński. Jednakże w sezonie dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym drużyna zajęła szesnastą pozycję z dorobkiem siedemnastu punktów i spadła z czwartej ligi Podlaskiej do klasy okręgowej. Następnie w rundzie już jesiennej zespół został wzmocniony, uzupełniono skład klub z, z drużyny o trzech zawodników spoza Kolna, w tym znanym teraz w Kolnie bardzo Adrianem, tutaj obecnym gwiazdą, który zdobył bardzo dużo bramek, pomógł nam osiągnąć dobry wynik. Jesteśmy na pierwszym miejscu w tabeli. Zdobyliśmy trzydzieści jeden punktów. Ponadto skład uzupełnił nam kolega Tomasz Świderski, chłopak z Łomży, student A W F w Warszawa. Tutaj jego sprawa jeszcze nie została do końca uregulowana, był tylko wypożyczony z Łomży do Kolna na pół roku. Podobnie sytuacja się miała z kolegą jeszcze jednym zawodnikiem z Łysych, obrońca Krystian Leszka, tak samo wzmocnienie drużyny i oczywiście nie wspomnąć tutaj jeszcze o jednym zawodniku, który wrócił do Kolna po tułatce, powiem tak brzydko, w Łomży, w grupach młodzieżowych, w których tam trenował i grał, to Artur Bikowski, który był bardzo mocnym i silnym punktem drużyny.
Powiem tak, jeszcze taka była tutaj sytuacja bardzo ciekawa i taka no, zasługująca na może podniesienie tego dzisiaj na, na tym nawet zebraniu. W historii klubu dawno nie widziałem wyniku dwanaście jeden. Udało nam się wygrać z A Z S Studzianki. Tutaj pochwały dla całej drużyny. Poszedł wynik w świat. Pisano o tym sporo w prasie i w internecie. Co jeszcze takiego było w drużynie seniorów? Powiem tak, rozpoczęto program zajęć z bramkarzami. Robert Świderski, były zawodnik klubu, prowadził zajęcia raz, dwa razy w tygodniu z, z dwoma bramkarzami grupy seniorów i dwoma bramkarzami grupy juniorów. Efektem tego było debiut, debiut Bartka Serowika, szesnastolatka w meczu pucharowym. Artur Bikowski ze względu na kartki nie mógł grać. Drugi bramkarz Piotr Siwik zdawał egzamin prawo jazdy. Los tak chciał, że padło na Bartka. Bardzo dobrze się zaprezentował. Kto był na meczu, to widział. Młody chłopak, przyszłość przed nim, przed nim. Myślę, że będzie dobrym punktem tutaj i uzupełnieniem naszej drużyny w przyszłości. Obecnie drużyna rozpoczęła dwudziestego drugiego stycznia przygotowania do sezonu rundy wiosennej. Zajęcia będą się odbywały na boisku, siłowni, która, którą udostępnił nam dyrektor z Zespołu Szkół Technicznych na, na ulicy Teofila Kubraka, pan Gromadzki. Oczywiście raz w tygodniu hala Kokisu oraz y, duża ilość sparingów. Y, Pod, podczas całego roku dwa tysiące czternastego roku y, zakupiono dużą ilość y, sprzętu sportowego dla drużyny seniorów. Y, Na dzień dzisiejszy zawodnicy posiadają po dwa komplety strojów i dresów wyjściowych, meczowych, koszulki, kurtki ortelianowe, piłki, buty, sprzęt do treningu. Powiem tak, grałem w tym klubie od małego. Nigdy nie widziałem, żeby, żeby w klubie było tyle sprzętu. Każdy miał piłkę, każdy miał dobre buty, sprzęt. Ubrani byli jak zawodnicy i nie, nie, nie trzeba było się wstydzić tego na, czy na meczach wyjazdowych, czy na meczach u siebie.
Gdy ich mentalność sprawiła to, że myślę, że zdobyli trzydzieści jeden punktów, są, pierwszym, są na pierwszym miejscu tabeli. Myślę, że jest szansa na, duża szansa na e, awans. Jednakże nie było zawsze kolorowo. E, Robert Brzeziński był, miał e, trudny orzech do, do zgryzienia czasami, e, gdyż na treningach uczestniczyło powiedzmy osiem osób, dziewięć, e, lub na mecz jechało dwanaście trzynaście osób. Było spowodowane oczywiście z jakimiś kontuzjami, to zdarza się. Niektórzy studiują tak samo, ale było też, zdarzało się lekceważący stosunek, podejście do treningów i do meczów. Niektórzy zawodnicy lekceważyli zarząd, trenera, kolegów. No, podejście było bardzo, powiem brzydko, no, skandaliczne, gdyż no, sami nie byli dyspozycyjni. To jest młodzież ma swoje prawa, jednakże no, panowie, no, szanujmy siebie yy, i tak nie może być, gdyż to jest, yy, młodzi patrzą, obserwują, yy, yy, nie w tym kierunku to zmierza. Jednakże tutaj yy, wynik zrobił swoje, nie będę tutaj yy, wyciągał yy, więcej wniosków. Yy, jednakże ta sytuacja miała miejsce. Yy, jak wspominaliśmy rok temu, yy, postulowaliśmy o rozpoczęcie pracy z grupami młodzieżowymi. Runda wiosenna dwa tysiące czternastego roku. Powiem, zacznę od drużyny juniora młodszego. Pierwszym trenerem na wiosnę był pan Adam Pilch, który prowadził drużynę juniora młodszego, jednakże na braki kadrowe, małe zaangażowanie i frekwencję. Ta drużyna praktycznie nie istniała. No, chłopcy przychodzili na trening, to było pięciu, siedmiu zawodników na treningu. Czasami zajęcia prowadził bardzo znanym, znany nam tutaj Paweł Zawłocki. Nie były to prowadzone zajęcia takie, jak powinny. Tutaj zajęcia, czy przychodzi trzy, czy cztery osoby powinny być prowadzone profesjonalnie. Jeżeli ktoś się za to bierze, to już powinien prowadzić to nawet z małą grupą ludzi, ale, ale to już profesjonalnie, no przynajmniej no, na ile wiedza i umiejętności pozwalają.
Odmienna była już jesień. Udało nam się pozyskać trenera dla grupy młodzieżowej. Jest to Łukasz Świderski. Trener z drugą klasą trenerską, jest nauczycielem W F U. Grał w piłkę. Myślałem, że uda mi się go przekonać do gry w seniorach, jednakże no, siła wyższa spowodowała, że mógł tylko prowadzić drużynę juniora młodszego, a grać w piłkę jeszcze w Mazurze Pisz. Powiem tak, spowodowało to, że ta zmiana spowodowała ta, tak, że do drużyny juniora młodszego napływali nowi chłopcy. Kadra naprawdę już była spora. Bywały mecze, że brakowało miejsc na ławce rezerwowych. Tak, drużyna donios-, do-, doznała tylko jednej porażki z drużyną z Łomży. Nie z Ł K S-em Łomża, tylko z perspektywą Łomża, gdyż chcieliśmy mecz ten przełożyć z uwagi na to, że zawodnicy, większość zawodników brała udział w biegach jesiennych, jednak no, drużyny, nie, no wiadomo, wiedzieli o tym, o tej sprawie działacze z Łomży i nie pozwolili, pojechaliśmy ukrojonym składem, chłopcy przyjechali. Jednakże no, jest tutaj kłona, ukłon w stronę chłopców, bo to jest, myślę, że przyszłość następna po, do uzupełnienia kadry seniorskiej. Trenowało ich około dwudziestu. Rozmawiałem już z trenerem Łukaszem Świderskim. Chcę już powoli rozpoczynać rozmowy, treningi z juniorami. Jednakże teraz już, teraz już to na mnie nie będzie spoczywało, ale, ale powiedziałem mu, że spotkamy się w piątek i z zarządem klubu musimy podjąć dalszą decyzję, co dalej. Powiem teraz tak o drużynach najmłodszych. Mieliśmy jeszcze oprócz juniora młodszego i mamy drużynę Młodzika rocznik dwa tysiące trzeci i młodsi, Orlik dwa tysiące czwarty i młodszy, Żak rocznik dwa tysiące szósty i młodsi. Jest tu kilku rodziców oraz członków klubów kibiców. Zapewne pamiętacie, jaka wygląda, jak sytu-, wyglądała sytuacja jeszcze rok temu z grupami młodzieżowymi, tymi najmłodszymi. I było to tak, aby było, powiem tak brzydko. No i w lutym rozpoczęliśmy pracę z dziećmi na sali w szkole numer jeden. Dzięki pani dyrektor mieliśmy nieodpłatny dostęp do tej hali dwa razy w tygodniu. I zajęcia były prowadzone w dwóch grupach młodzieżowych, grup, dwóch grupach, Młodzik i Orlik razem i drużyna Żaka trenowała oddzielnie. Frekwencja na treningach z dnia na dzień rosła, co widać było nawet w ilości obecności rodziców na zajęciach. Nie można było przejść przez korytarz, czasami na ławkach siedziało więcej, większy, większość rodziców niż więcej, więcej rodziców niż dzieci.
W zajęciach uczestniczy, zaczęło uczestniczyć, zaczęli uczestniczyć nie tylko chłopcy z Kolna, ale i z całej gminy, z, z Borkowa, z Czerwonego, z Zabiela. No to, to bardzo fajnie wyglądało. Oraz z powiatów są ludzie tutaj, by, przyjeżdżali z, nawet z Kątów, chłopczyk taki fajny chłopak przyjeżdża, gminy Stawiski, z Lachowa, Grabowa. Naprawdę y, to wszystko się działo i tak było. Y, Początkowo w drużynie Orlika rozpoczęło zajęcia dwudziestu czterech chłopców i Żak, Młodzika, a zaś w drużynie Żaka dwunastu. Drużyna Młodzika rozpoczęła udział w kilku turniejach. Między innymi tutaj wspólnie z, z Kokisem organizowaliśmy pierwszy turniej taki e, dla młodzieży w lutym. E, następnie drużyna pojechała dla, na, na turniej do Giżycka. Były turnieje jeszcze w Turośli, jeszcze, jeszcze kilka, których tutaj już nie będę wymieniał. Następnie, gdy pogoda już pozwalała, drużyny weszły na boisko, na główną płytę boiska, gdyż płyta boczna, wiecie, w jakim stanie jest. Nie, nie chcielibyśmy tutaj dzieciom, dzieci krzywdzić z uwagi na to, że no, trenowanie na tym boisku od razu kończy się moim zdaniem kontuzją i nie, nie ma nic wspólnego z trenowaniem dzieci i uczeniem ich techniki oraz zabawy w piłkę nożną. Tam można pograć tylko, mogę powiedzieć, odboje, ale to też jest ryzyko, za które sami biorą odpowiedzialność. Treningi odbywały się dwa razy w tygodniu, we wtorki i w czwartki. Drużyna Młodzika i Żaka opiekował się tutaj obecny Mateusz Żuchowski oraz drużyną Orlika, też tu obecny Piotr Piśnik. Wspólnie z rodzicami, przy ich największym udziale i wkładzie finansowym udało się zakupić niezbędny sprzęt sportowy, taki jak piłki. Teraz każdy, każde dziecko ma piłkę swoją z numerkiem, stroje treningowe, dresy, czego tutaj też nie było, a jest i cieszy oko bardzo. Klub dzięki pomocy Banku Spółdzielczego zakupił dwa komplety strojów meczowych. Firma Adidas, była tutaj oficjalna nawet prezentacja tych strojów w banku. W końcu drużyny nasze wyglądają jak, jak powinny, gdyż jeszcze rok temu, jak kompletowaliśmy stroje, to brakowało czasami koszulek, to spodenek, to getr. No, wyglądali oni naprawdę, powiem tak, że no, wyrwani nie wiadomo skąd.
jedenastu chłopców oraz tutaj obecny Mateusz Ochocki jako opiekun brał udział w obozie piłkarskim w Chotowie. Był to obóz dwutygodniowy. Myślę, że te wrażenia i doświadczenie zdobyte na tym obozie procentowały i zaprocentują jeszcze. W okresie jesienno, letnio-jesiennym wróciliśmy do rozgrywek cztery drużyny młodzieżowe: Juniora Młodszego, Młodzika, Żaka i Orlika. I gdy rozpoczęliśmy treningi i w trakcie treningów z, z dwudziestu chłopaków zrobiło się ponad czterdziestu w grupie Orlika i, i Żaka, którzy trenowali oddzielnie. To już jest skok milowy. Tak samo z grupy Orlik, Młodzika i Żaka z dwunastu chłopców zrobiło się dwudziestu ośmiu, którzy systematycznie uczęszczali na zajęcia. I tutaj no, yy, bardzo pięknie to wyglądało. Yy, na zakończenie sezonu w celu tutaj yy, podziękowania, no, zachęcenia do dalszej pracy w klubie na rzecz piłki nożnej, klub zorganizował pierwszego grudnia wyjazd na yy, mecz Ekstraklasy pomiędzy Legią Warszawa a Cracovią. Yy, dla czterdziestu pięciu chłopców, pięciu opiekunów. Pojechali rodzice, działacze. Myślę, że kto był, to nie żałuje, było fajnie. Ja nie mogłem niestety uczestniczyć w tym, w tym wyjeździe, ale starałem się to zorganizować jak mogłem. Niestety, no wiadomo, że nie było mnie, to tam może rodzice, czy tam ktoś tam ma jakieś pretensje, czy tam nie było do końca to, to doprecyzowane, nie było to perfekcyjne, jednakże nikomu się nic nie stało. Myślę, że zarząd obecny zorganizuje kolejny taki wyjazd na rundę wiosenną. Jest ten wyjazd za darmo, koszty autokaru to są już marginalne, gdyż to są praktycznie, to jest półtorej wyjazdu meczu gdzieś w ligowego, czyli warto zorganizować taki mecz, nawet przynajmniej zobaczyć, jak to wygląda profesjonalnie. Następnie jeszcze szóstego siódmego grudnia były zorganizowane na hali w Kolnie dwa turnieje piłkarskie. Pierwszy taki międzynarodowy turniej piłkarski yy, Młodzika, yy, piękna impreza, yy, tutaj dzięki Pomocy jeszcze spółdzielni Trzynastej Mlekpol w Braniewie otrzymaliśmy gadżety, plus dostaliśmy gadżety od pani Izabeli Wilczewskiej dla dzieci, z czego na tu na miejscu dziękuję. Każda drużyna, każdy zawodnik otrzymał reklamówkę z przysmakami z spółdzielni oraz różnymi gadżetami i owocami od pana Janka Bajno. Następnie siódmego odbyło się, odbył się turniej Żaka, w którym też uczestniczyły dwie drużyny nasze, Żaka. Było to takie naprawdę sympatyczne spotkanie, rodzinne. Naprawdę przyjemnie się to oglądało, jak dzieci w wieku osiem dziewięć lat rywalizują na boisku, jaka jest reakcja rodziców. No naprawdę coś pięknego. I jeszcze dwudziestego ósmego grudnia, już po świętach, drużyna Młodzika uczestniczyła w turnieju piłkarskim w Giżycku. Chciałem tutaj na podkreślić, i dzięki czynnemu uczestnictwu rodziców naszych najmłodszych piłkarzy, ich takiemu zaangażowaniu, naprawdę to było widać, mając na uwadze naszą sytuację, jaka była finansowa klubu, nasze braki bazy treningowej, bo gdyż mamy jedno boisko, które jest eksploatowane ponad miarę, nie mamy orlika w Kolnie, nie mamy boiska ze sztuczną nawierzchnią, są tylko w Kolnie boiska tartanowe, gdyż terenowe, na którym można powiedzmy trenować tylko przy dobrej pogodzie i te boiska są też kontuzjogenne, gdyż to jest guma, to nie jest trawa. Kto wie, kto grał, to jest też tam niebezpiecznie grać. Dlatego dla dzieci to jest zabraniane i no, od, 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 odchodziliśmy od tego tematu. I mówię, dzięki temu, że zaangażowane byli rodzice w to wszystko, udało się nam zgromadzić taką dużą ilość dzieciaków. A bez dzieciaków wiecie, że nie będzie dalej w przyszłości. Zawsze tutaj od lat yy, ściągani byli zawodnicy spoza Kolna, najwięcej to był Łomża, Białystok. I zawsze oni tutaj yy, musieli być. A kosztem czego? Kosztem najmłodszych. Yy, junior, yy, Trampka, Żak to zawsze byli yy, czymś marginalnym, tak? Że musieli być, bo Przepisy wymagały, żeby drużyna seniorów miała tak i taką ilość drużyn młodzieżowych. Jest to, myślę, że największy sukces tego klubu roku dwa tysiące czternastego. Nastąpiła naprawdę diametralna zmiana w podejściu rodziców, nas, działaczy, kibiców do tego. Stadion, powiem tak, ożył, nie ty, ożywał nie tylko na meczach piłki nożnej seniorów, ale podczas treningów grup, tych grup najmłodszych. No, osobiście jak przychodzili na treningi, nie można było czasami przejść przez te przejście, bo tyle było rodziców czekających na swoje pociechy. Tu są też, jesteście tutaj z kilku rodziców, to wiecie, jak to wyglądało. Naprawdę, te treningi nie, nie przypominały takich typ treningów typowo piłkarskich, tylko to były to takie pikniki rodzinne, boisko swoje, trybuny swoje. Bardzo to fajnie wyglądało. Rodzice się bawili, i chłopcy, i, i, i także rodzice, tak? Rodzicom, którzy tutaj e, zaangażowali się. Naprawdę e, szacunek, tak? I dziękuję. E, następnie e, dzięki Kolneńskiej Grupie Pierwszej Pomocy, jej prezesowi pani Monice Szymańskiej, mieliśmy w końcu pełną i profesjonalną opiekę medyczną dla wszystkich grup, grup piłkarskich klubu. Osoby przeszkolone ze sprzętem by mia-, były obecne na e, meczach, turniejach i naprawdę ta opieka była profesjonalna. No, czasami obserwowałem mecze seniorów, to chłopcy czasami się e, specjalnie przewracali, bo ładne dziewczyny były w tym, e, w tej opiece. E, dlatego też na miejscu też tutaj chciałbym podziękować e, tej grupie. E, myślę, że będą dalej nas pomag-, nam pomagać. Oczywiście to było wszystko bezpłatnie w ramach e, ich pracy e, społecznej. E, Na koniec października, pod koniec października ruszyła długo oczekiwana strona internetowa klubu, oficjalna. Jednakże no tutaj wiadomo, że nie, nie ma jeszcze tej osoby takiej, która by mogła to koordynować i być takim administratorem. No jest ta strona i działa, jednakże no tutaj jeszcze pracy wymaga ta poświęcenia jej czasu oraz kosztów, tak? Bo to osoba, która się zajmuje też yy, za darmo tego nie będzie robiła.
I co jeszcze takiego ciekawego w tym roku? Rozpoczął się remont biura. Tutaj dzięki panu burmistrzowi i Pukowi Kolno wyremontowano, już tam teraz oficjalnie mogę powiedzieć, że już wyremontowane jest to biuro, choć pomieszczenia zostały, podłoga została zmieniona, ściany, sufity zostały wyczyszczone, wymalowane. No jest naprawdę już troszeczkę to przyjemniejsze, już tam będzie można spotkania organizować zarządu. Nie ma się czego wstydzić, oczywiście jeszcze tutaj brakuje mebli, które też tu burmistrz nam obiecał, ale, ale to czas pokaże, czy, czy otrzymamy te meble.